Witam z tej strony ThePiekarzA, a to jest kolejny odcinek serii Bouncy Ball. Dokładnie, serii. Dalej, kontynuujemy. Ostatnio byliśmy w kosmosie, przekroczyliśmy pierwszą setę powtórzeń poziomu, a tym razem udajemy się na Marsa, na naszą pomarańczową planetę, która w smaku w ogóle Marsa nie przypomina, w wyglądzie zresztą też, i zobaczymy, co ona przyniesie nam tym razem. Pojawiają nam się tutaj nowe bloki, mm, oznaczone symbolem elektryczności, popularnie mówiąc elektryczności. Te bloki e, można wywnioskować od razu, nie trzeba się nad tym zastanawiać. Pewnie nas zabiją, ale różnią się na przykład tym od kolców, że zabiją nas ze wszystkich stron. Mm, tutaj pojawia nam się jeszcze jeden blok, taki powiedzmy inwersja bloku, który wybija nas wyżej w powietrze. Jeśli na niego wskoczymy, to uwaga, on spada na dół i opiera się na pierwszym bloku, na którym można się oprzeć. Dzięki temu umożliwia nam na przykład przejście przez kolce, z tego co widzimy. Tutaj wykorzystujemy jego właściwości znowu. Tak samo i tutaj. Najpierw musimy przejść do góry, poskakać sobie po tych blokach, zrzucić je na dół, ponieważ na dole czekają na nas kolce i gwiazdki do zdobycia i śmierć, wszechobecna śmierć, która jest wszechobecna i czyha na nas. O! A, w prawo. Wait for it. O! Dawaj, jest. Dobra, udało się, spokojnie, spokojnie. Biały kwadracie, white. Białas w lewo. O, o. I teraz nega shicie, nie umiesz kraść nawet gwiazdek. Szybciej. Dobra, udało się. Dawaj. Teraz. Okej, szybko, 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 jest. Fuck! Dobra, dawaj. Nie. Nie da się doczekać tego. O, jest. Dobra. Uh. Made it. Made it. Made. O, ciasno tu. Ciasno tu. Ciasno. Nie, za... Trzeba trzymać do końca. Oh yeah. Easy, easy, easy. Woo! So easy. Easy as a hell. To nie jest easy. Nigga. Jestem z siebie dumny. Nie jestem z siebie dumny. Dobra, jesteśmy w dobrym położeniu.
Jest. Done. Szkrop, szkrop. Mhm. Spokojnie. O nie tak. Trzeba zeskoczyć na najniższy. Easy. Jest. No nie, no za krótko matą. Zacznijmy od ostatniego. Mhm. Okej, dobra. Jakoś poszło. Teraz kolejny. Nega, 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 nega. You're mine. Okej, i jeszcze jeden. <gasps> Stresuję się w takich momentach. Jest koniec poziomu. Jest! O! Okazał się prostszy niż myślałem. O lol. What? No. Leć, mały stworze, w przestworze, póki czas. <laughs> Wszystkich kurwi ponad już od zarania gry. Kurwa. Jest, nareszcie. Wow! Z tego co widać, nie potrzeba tu jakiejś filozofii użyć. Prądo kopki, prądo kopki, na ziemniaki już wykopki. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Zmień rządek, babo. Taka piosenka to była o ziemniakach. Dużo ziemniaków. Trzeba jeść, żeby mieć e, glukozę, celulozę. Skrobie to ważne są. Skrob, skrob. O fuck. Wpaść tam do środka. Co to było? Przecież to się toczyło po tym. W sumie to jest kulka, no ale musisz skakać. Jakim cudem ty nie doskoczyłeś, niedorobiona istota tam. Niedorobiony człowiecze, kulko. Daj mi przejść ten poziom. Mm, wait. Shit. Mhm, mhm. Yeah, you bastard. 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 Okay, okay, okay. It's enough time. Tu coś tam. Fuck, za mało, za mało. O!
Szkute du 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 lumu lumu. Zdążę, zdążę, zdążę. Dobrze, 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 jest, spoko. I teraz znowu to samo. W lewo. Już, zdążę, uda mi się. O, nareszcie. Aha, już wiem, co muszę teraz zrobić. Ej, bugi! Kiedyś próbowałem napisać grę. Oj, to było dopiero śmieszna rzecz. Bugi to było mało powiedziane. Ona cała była bugiem. Ale była śmieszna. Korwin dochodzi do władzy. Mhm. Wystarczyło, żeby zaliczyć informatykę. To były czasy. O, zbyt schizująco, ale wydaje mi się, że jestem w stanie zrobić to za pierwszym razem. I'm the boss. Yeah. Jean Boss Arke. Arke w lewo. W lewo. Du bist und Herren und Damen und shit. Gdzie teraz? W lewo? Do... Aha. Podjedźmy sobie jeszcze tu. Jak zachowują się te mrygaczki? Perfetto, perfetto. Jak ten Włoch z latarni. To on? Nie, to było Perfetto. W której to było reklamie? Perfetto to była reklama... I don't know. No świetnie, zebrałem jedną gwiazdkę i to nie z tego... Kurwa. Do your chores. <gasps> Było zrobione idealnie. Jest, jest, zrobiłem to panę. O fuck, już mi się to podoba. Dobra. Pierwsza z kwadryliona prób. <gasps> Przetrwałem ją. I, ti, ti, ti. Ti, tu, tu. O! Udało się. Nie no, fuck, niggen. Chcę do nyga, nyga jest po lewej, a ja do niego zasłaniam go palcem teraz, nawet go nie widać, jest taki anonimowy, a taki fajny. Nie no, znikłeś, no nie wierzę, że to zrobiłeś. Jak mogłeś mi zniknąć tak perfidnie sprzed oczu? Po prostu byłem pod... nad tobą. Ahaha! O! Nie, pufu! Mały milion cięć jeszcze nikomu nie zaszkodził. No świetnie, będzie fajnie, mówi. O! Dotrwałem. O! Dupa!
<gasps> Dobra. Jest! Nareszcie koniec mąk. Ła, to już chyba kolejny poziom. Okej, dotarliśmy do Jowisza, tak? Udało się. Najgorsze jest to, że ja kiedyś już grałem w tę grę i wydaje mi się, że już chyba byłem w Jowiszu, bo oczekuję na pewien poziom, który jest ultra i... Ach, już mi się to nie podoba. Myślałem, że to już był Mars. Ale prawdopodobnie zobaczymy następnym razem, co on nam przyniesie. Tutaj jestem pozytywnie zaskoczony, bo Mars okazał się dość prosty. Ale zobaczymy się następnym razem przy jeszcze trudniejszych wyzwaniach. Humor mi się poprawił, bo e, Mars nie okazał się tak trudny, jak myślałem, że będzie. I zobaczymy, co przyniosą następne e, odcinki. A tym razem chcę wam pokazać jeszcze coś e, ciekawego. Otóż na przykład wejdźmy sobie w kosmos, space. Jak widzicie, te poziomy są mm, oznaczone dopiskiem perfect, a na Marsie mamy tylko hard. A perfect bierze się stąd, że musimy przejść poziom i na poziomie easy i na poziomie hard. A dopiero wtedy dostajemy, kończymy poziom na poziomie, na poziom, <laughs> kończymy poziom na poziomie perfect, czyli e, wykonujemy go idealnie i to jest taki, wiecie, nie wiem, szacun, chociaż gramy na hardzie, to easy. W sumie nie różni się aż tak dużo, ale czasem jest, jest ogólnie prostszy. Mimo wszystko, bawcie się dobrze też przy tej grze, pograjcie sobie w domciu i yy, widzimy się, ja się widzę z wami następnym razem już yy, na Jowiszu. Będziemy yy, podróżowali przez jego pyły yy, i przez jego niesamowicie wielki cyklon, który jest bodajże, yy, powiem wam następnym razem, jakiej jest wielkości. Tak więc na razie. Do zobaczyska.